Siema, to już szósty odcinek Kanga Trends. W dzisiejszym materiale jak zwykle Bitcoin, Ethereum oraz altcoin. Tym razem już na samym początku zdradzę, czym on jest. Jest to BNB, czyli Binance Coin, o którego pytaliście mnie pod w zasadzie wszystkimi, niemal wszystkimi naszymi materiałami. Będzie ciekawie, będzie technicznie, będzie on-chain, no i będzie oczywiście ogień, bo wlecą Fire Charts, więc jeżeli jesteś zainteresowany analizą rynku kryptowalut, zapraszam. Lecimy zatem z Bitcoinem. No, widzimy, że w ostatnim czasie mieliśmy do czynienia z bardzo mocnym wybiciem ku górze i jak się później okazało, odbiciem niestety w dół. Sprawdźmy zatem nasze podstawowe wskaźniki, na które zawsze zwracam uwagę, a są nimi średnie kroczące. Średnie kroczące, przypomnę, czerwona linia to 50-dniowa średnia krocząca, zielona linia to 200 średnia krocząca, no i ponad nimi teraz w tym momencie dokładnie oscyluje żółta linia, która stanowi setkę. Setka i jak widzimy, w piątek minionego tygodnia nastąpiło wybicie, które skutecznie przebiło wszystkie trzy średnie kroczące. Co więcej, setka była testowana jako wsparcie przez 3 dni. Trzeciego dnia niestety nastąpiło załamanie. Bitcoin spadł nawet poniżej 200 średniej kroczącej, a wczoraj, no niestety, doświadczyliśmy jeszcze głębszego spadku, który spowodował, że 50-dniowa średnia krocząca także została utracona. Czy były jakieś czynniki, które mogły nam podpowiedzieć, że taka sytuacja może mieć miejsce? No, wybicia samego w sobie spodziewaliśmy się od samego początku. Natomiast czy spodziewać się mogliśmy tego, że Bitcoin spadnie? Sprawdźmy kilka wskaźników. Jednym z nich będzie ulubiony w ostatnim czasie przez nas TD Sequential. W tym momencie się ładuje. Automatycznie dorzucę do tego MACD, a oprócz MACD jeszcze stochastyczny RSI. No i spoglądamy, co tutaj się wydarzyło. Widzimy bardzo taką wyblakłą, niemniej ósmą świecę wzrostową wskaźnika TD Sequential, która jest symptomem potencjału na zawrócenie trendu. Oczywiście nie jest to dziewiąta świeca wzrostowa, bo dziewiąta świeca wzrostowa dopiero mówi nam o tym, że to jest dokładnie ten czas. Przy ósmej jest to sygnał ostrzegawczy, ale nie nawrotu. Jednak w tym wypadku mieliśmy pewien nawrót. Widzieliśmy też, że MACD doszło do pewnego przewartościowania i na histogramie zaczęło się obracać ku dołowi. No widzimy, że w tym momencie dąży do niedźwiedziego krzyża. Podobnie stochastyczny RSI, który widzimy, że wyznaczył sobie szczyt na poziomie 98 około, co jest takim szczytem lokalnym wskazującym na to, że Bitcoin może być krótkoterminowo oczywiście przewartościowany. Niemniej jednak, czy były jakieś inne czynniki, które mogły nam mówić o tym, że dokonamy aż tak głębokich spadków, spadków, które tylko wczoraj wyniosły prawie 5,5%, jak widzimy. No, okazuje się, że Tak. Okazuje się, że tak. Jeżeli śledzicie Twittera, z pewnością macie dostęp do pewnych analityków, którzy udostępniają bardzo interesujące dane. Jednym z takich analityków jest IT Tech, który wskazał właśnie wczoraj, że na rynku panuje nadmierny optymizm. Nadmierny optymizm, który może skutkować tym, że longi, które były w dużej mierze wystawione, czyli pozycje długie na giełdach z dźwignią, prawdopodobnie zostaną wyczyszczone. I właśnie te spadki, które wczoraj obserwowaliśmy, skutkowały tym, że te pozycje zostały wyczyszczone, no i właśnie pozamykane. Więc fundamentalnie pod tym kątem nie ma, ani technicznie przy okazji też, nie było żadnego sygnału, jasnego przynajmniej, który mówiłby nam o tym, że mamy do czynienia z potencjalną korektą. Niemniej jednak pojawiały się sytuacje, pojawiały się wskaźniki, które mówiły nam o tym, że jest zbyt duży optymizm na rynku, co może skutkować wycinaniem właśnie longów. Przechodzimy jednak do tego, co dalej z ceną Bitcoina. No, widzimy bardzo wyraźnie, że poziom 50-dniowej średniej kroczącej, który był tutaj wielokrotnie testowany, został wyłamany. No i tak jak wspomniałem wcześniej, ta cena powróciła poniżej. Jest to na swój sposób niepokojący sygnał, ale czy na pewno? Czy na pewno? Ponieważ jak widzimy, poziom ten został nie tyle naruszony, co cena utrzymywała się bardzo długo ponad nim. Ponadto widzimy na RSI, że przekroczony został bardzo istotny poziom, który obserwowaliśmy od bardzo dawna, czyli poziom 50. 50, gdzie ponad niego nastąpiło wybicie, przez co RSI znalazło się w tak zwanej strefie byków. Wszystko, co jest powyżej 50, jest strefą byków, to, co się znajduje poniżej 50, jest strefą niedźwiedzi. Widzimy, że RSI z powrotem nurkuje poniżej 50. Niemniej dzisiejszy dzień może być kluczowy dla dalszej akcji cenowej. Spodziewam się tego, że Bitcoin będzie próbował odzyskać poziom 50-dniowej średniej kroczącej, więc podbicie do ceny w tym wypadku niespełna 62 tysięcy dolarów jest jak najbardziej uzasadnione. No i zachowanie wokół średniej kroczącej będzie tutaj kluczowe. Czy będą kolejne testy, próba przebicia, która okaże się nieskuteczna, czy jednak nastąpi wybicie powyżej poziomu 50 i kontynuacja trendu, który potencjalnie tutaj zaznaczamy, że może być oczywiście wzrostowym. To, co dodatkowo obserwujemy, to fakt, że po naszym niedźwiedzim krzyżu pomiędzy 50 średnio kroczącą a 200, 50 zaczyna się wypłaszczać, a co za tym idzie, w przypadku wzrostów ceny bitcoina może dojść do byczego krzyża. W momencie, kiedy do niego dojdzie, na pewno do tego tematu wrócimy, ponieważ jest to jak najbardziej pozytywny sygnał dla dalszej oczywiście akcji cenowej. Spodziewam się zatem próby odzyskania poziomu 50-dniowej średniej kroczącej, jak i poziomu 50 na wskaźniku RSI. Ale to nie wszystko, bo co na temat obecnej akcji cenowej mówi nam Fire Charts? Mamy przed sobą Fire Charts, które rozkładają się na przestrzeni ostatniego tygodnia, aż do chwili obecnej. Przypomnę jeszcze raz, czym są Fire Charts.
Jest to rozłożenie zleceń zakupowych i sprzedażowych na największych giełdach kryptowalut na świecie. To, co przed sobą widzimy w postaci niebieskiej linii, to jest linia cenowa Bitcoina. To, co widzimy na tym słupku, jest to słupek wolumenowy, który wskazuje wartość wolumenów poszczególnych transakcji na poszczególnych poziomach. Im ciemniejsze obszary, tym te wartości są niższe. Im te obszary są jaśniejsze, tym wartości są wyższe. No i pierwsza rzecz, jaka rzuca nam się w oczy, to to, co oczywiście dzieje się ponad ceną. A ponad ceną obraz nam ciemnieje. Ciemnieje, czyli tutaj zleceń sprzedażowych w tym obszarze od obecnej ceny wzwyż aż do 65 tysięcy dolarów jest stosunkowo niewiele. Co więcej, poniżej obecnej ceny widzimy, że popyt jest wyższy od wskazanej chwilę wcześniej podaży, w związku z czym ewentualne fluktuacje cenowe powinny skutkować, teoretycznie przynajmniej, wybiciem ku górze. Dlaczego teoretycznie? Ponieważ nie dalej jak wczoraj mieliśmy zjawisko, w którym zlecenia zakupowe, które były gęsto rozmieszczone w tym obszarze, tutaj właśnie, gdzie oscyluje mój kursor, zostały w pewnym momencie wycofane. Miało to miejsce tutaj. Widzimy, że teraz w tym momencie ponad moim kursorem znajduje się pewna przestrzeń, która nie została wypełniona zleceniami sprzedażowymi, natomiast została usunięta z order booków, co oznacza, że automatycznie cena zaczęła spadać. No i nastąpiło właśnie wycinanie longów, o którym mówiłem we wstępie do tego materiału. Jaki zatem widzę potencjał w Fire Charts i w akcji cenowej Bitcoina w najbliższym czasie? Ano właśnie taki, że pojawia się duża przestrzeń do tego, aby odzyskać poziomy, które dopiero przed chwilą zostały utracone. Więc poziom 65 tysięcy dolarów, myślę, że Bitcoin postara się wykonać rajd właśnie w tamtym kierunku, napotykając oczywiście po drodze 50 średnią kroczącą. No, nie byłbym sobą, gdybym nie spojrzał również w stronę naszej żółtej linii, czyli niespełna 70 tysięcy dolarów, gdzie zlecenia sprzedażowe też się pojawiają. No ale jesteśmy jeszcze bardzo daleko od tych obszarów, niemniej jednak warto sobie rzucić okiem, jakie aktualnie są to obszary wolumenowe i widzimy, że jest to niemal 42 miliony dolarów w Bitcoinie, które czeka na to, żeby zostać zrzucone na rynek. Chciałbym jednak jeszcze nawiązać do jednego wskaźnika, a wskaźnikiem tym jest hash ribbons. Hash ribbons, do którego odwoływaliśmy się w bodaj drugim materiale Kanga Trends. No i jest to wskaźnik, który świadczy o tym, jaka jest kondycja górników. To jest wskaźnik, który przy okazji wysyła bardzo jasny sygnał zakupowy w sytuacji, kiedy górnicy czerpią profity z kopania bitcoina, a nie zawsze taka sytuacja ma miejsce. No, hash ribbons ma to do siebie, że rozbłysł obecnie na wykresie już po raz 16. 15-krotnie wcześniej został potwierdzony na interwale dobowym, 14-krotnie na interwale tygodniowym i za każdym razem, kiedy potwierdzany był właśnie na interwale tygodniowym, powodował wzrosty na Bitcoinie. Nie zawsze działo się to od razu. Zdarzały się pewne korekty, które powodowały, że Bitcoin nurkował. No i widzimy, że podobna sytuacja miała miejsce tutaj.
Sprawdzimy sobie dokładnie, ile Bitcoin zanurkował od momentu, kiedy wskaźnik ten rozbłysł ostatnim razem na wykresie. No i widzimy, że jest to około do tego punktu 26-27%. No, takie korekty po sygnale zakupowym hash ribbons faktycznie miały miejsce. Niemniej jednak skutkowały one bardzo często tym, że następowało odbicie. Odbicie, które wyciągało cenę Bitcoina do naprawdę nowych, niebotycznych wartości. Także czy będzie podobnie tym razem? W moim przekonaniu jak najbardziej tak. A świadczyć mogą o tym również ETF-y, do których przejdziemy nieco później. Teraz natomiast czas na Ethereum. To, co widzimy przed sobą, to oczywiście wykres ETH. No i zauważamy pierwszą dosyć istotną rzecz. Ten szary prostokąt, który tutaj rozrysowaliśmy w ostatnich materiałach, idealnie działa w obecnej sytuacji jako opór. No, nie został on przeze mnie w ogóle przesunięty w stosunku do tego, co robiliśmy ostatnio, więc widzimy, że dokładnie cena odbiła się od tego obszaru. Możemy go w tym momencie nawet jeszcze bardziej dostosować. Przesuniemy go delikatnie niżej i będzie on nam w przyszłości jeszcze lepiej wyznaczał nasz obszar, który jest w tym momencie oporem, który w przyszłości może stanowić wsparcie. To, co widzimy ponadto, to 50-dniową średnią kroczącą, która zmierza do środka tego obszaru. Spodziewam się zatem, że cena może tutaj podążyć. Ponadto mówiliśmy w ostatnim materiale również o tym, że RSI wykazuje pewien potencjał do wzniesienia się do poziomu 50 i jak się okazuje, właśnie od poziomu 50 RSI się odbiło. To oznacza, że ten wzrost, który tutaj obserwowaliśmy w piątek minionego tygodnia, jak również delikatne podbicie w sobotę, było idealnie skorelowane właśnie ze wskaźnikiem siły względnej w tym wypadku. Widzimy oczywiście, że na RSI Ethereum odbiło ku dołowi, podobnie jak na cenie. Widzimy też na MACD, że następuje tutaj pewne nawrócenie trendu. Widzimy, że na histogramie nastąpiło pewne przeciążenie. No i czego możemy się po Ethereum w najbliższym czasie spodziewać? W mojej ocenie wydarzył się scenariusz, który potencjalnie zakładaliśmy, że może się wydarzyć, czyli wybicie ku górze i powrót do strefy konsolidacji. Co więcej, ta strefa konsolidacji, która wcześniej obserwowana była właśnie tutaj, została nawet chwilowo przebita ku dołowi. Spodziewam się, że Ethereum powróci do tej strefy i nadal kontynuować będzie swoją konsolidację, czekając oczywiście na dalsze ruchy Bitcoina, no i oczekując tego, co wydarzy się z wyprzedażami ETF-owymi w Grayscale. No a jeżeli jesteśmy przy Ethereum, to w tym wypadku warto również zajrzeć do Fire Charts. W przypadku Fire Charts na Ethereum widzimy wyraźnie, że ETH napotyka pewne wsparcie, jednak pojawia się także opór. Opór, który wyznaczony jest ceną 2530 dolarów. No i opór ten ma wartość 8,28 miliona dolarów.
wolumenu sprzedażowego oczywiście, który może stanowić teraz zagwozdkę dla ceny. Jeżeli ten obszar zostanie przebity, otwiera się przestrzeń do wzrostów. No, te wzrosty w tym wypadku mogłyby skutkować ponowną próbą dążenia do naszego szarego obszaru, który w tym wypadku jest naszą strefą podażową, czyli po prostu oporem. Przechodzimy zatem do BNB. W przypadku Binance Coina, o którego wielokrotnie pytaliście mnie pod naszymi materiałami, sytuacja wygląda całkiem korzystnie. Korzystnie, ponieważ zmienność jest nieco niższa niż w przypadku Bitcoina, a niska zmienność bardzo często skutkuje solidnymi w późniejszym czasie wybiciami. Widzimy bardzo wyraźnie, że BNB od dłuższego czasu konsoliduje, ma to miejsce już od marca aż po dzisiejszy dzień. Widzimy też, że RSI, podobnie jak w przypadku Bitcoina, wybiło ponad opór wyznaczony poziomem 50. No i niestety tutaj też zaliczyliśmy delikatny spadek poniżej. Także BNB ma tutaj szansę na powalczenie o odzyskanie tego poziomu jako wsparcia, co oznacza znalezienie się ponownie w strefie byków. Stochastyczny RSI widzę, że bardzo mocno się resetuje, dochodząc już w zasadzie do dna, a to oznacza, że pojawia się przestrzeń do tego, aby BNB mogło w najbliższym czasie wzrosnąć. Co więcej, obserwując średnie kroczące, widzę bardzo wyraźnie, że miało tutaj miejsce potencjalne oczywiście przecięcie niedźwiedzie pomiędzy 50 a 200. Do niego nie dochodzi, a jeżeli BNB odzyska 50 średnią kroczącą w tym momencie, a co za tym idzie również 200, najprawdopodobniej w ogóle do niego nie dojdzie. Więc to, co w tym momencie obserwujemy, może stanowić fałszywe wybicie. Czego zatem spodziewam się po BNB? Otóż jeżeli zostanie odzyskana 50 i 200, dalsze wybicie ku górze jest tutaj jak najbardziej uzasadnione. Pamiętaj jednak, że nie jest to porada inwestycyjna i wszystko, co zawarte w tym materiale, jest tylko i wyłącznie moimi własnymi przemyśleniami. Rób swój własny research i pamiętaj, że będę Cię też do tego zachęcał poprzez konkurs, który pojawi się za chwilę. Pozostając jednak przy BNB, spójrzmy na Fire Charts. A Fire Charts w przypadku BNB przedstawiają się dosyć tożsamo do tego, co widzimy w przypadku Bitcoina. Pierwsza rzecz, jaka rzuca mi się w oczy, to wsparcie na poziomie $500. No wiadomo, że tutaj akurat musiałby się pojawić jakiś większy crash, aby te zlecenia zakupowe, które tutaj się znajdują, zostały wypełnione, ponieważ jak widzimy, BNB porusza się nieco wyżej i pod aktualną swoją ceną znajduje szereg innych zleceń zakupowych. Kolejne zlecenia sprzedażowe na przykład rozmieszczone są już w okolicach 580 dolarów. To są oczywiście te o większych wolumenach, ponieważ widzimy pewną przestrzeń tutaj, która jest znacząco ciemniejsza od tej, która znajduje się w tym momencie pod wykresem. Niemniej przedzielona jest pewnymi kreskami, które świadczą o zleceniach sprzedażowych rozmieszczonych na poszczególnych poziomach. No, jest to sytuacja dosyć zbliżona do tego, tak jak wspomniałem, jak wygląda wykres Bitcoina, ponieważ Bitcoin aktualnie utrzymuje się właśnie na wsparciu, Wsparciu, które potwierdzone jest właśnie tym, co przedstawiają order booki, a przed sobą ma przestrzeń do potencjalnych wzrostów. BNB widać, że jest dosyć tożsame. A jeżeli chciałbyś, abym przeanalizował Twojego altcoina, zarejestruj się na Kandze, sprawdź, jakie mamy dostępne kryptowaluty i wybierz jedną. Koniecznie z Kangi. Zamieść odpowiedni komentarz pod tym materiałem, wskazując na to, jaka to jest kryptowaluta i pamiętaj o dwóch kluczowych zasadach. Pierwsza z nich, nie może to być KNG i druga, nie może być to memcoin. Więc link do rejestracji w opisie tego filmu. Zachęcam do tego, abyś uczynił odpowiednie kroki i zostawił mi właściwy komentarz. Przechodzimy zatem do danych on-chain. W tym wypadku mam dwie metryki. Dwie metryki, gdzie pierwszą z nich jest Mayer Multiple. Mayer Multiple, który zasadniczo odpowiada za to, wskazuje nam przynajmniej, maksymalne odchylenia ceny Bitcoina w zakresach całego cyklu. Co to oznacza? Że doskonale wskazuje nam obszary, kiedy Bitcoin jest przewartościowany i dochodzi do swojego ATH. Mamy tutaj pewne różowe pole. No i zielone pole, które wskazuje na obszary, kiedy jest to najlepszy moment zakupowy. Okazuje się jednak, że Mayer Multiple jest w stanie wskazać nam coś więcej. W obecnej chwili mam tutaj rozłożoną 14-dniową średnią kroczącą, 14-dniową średnią kroczącą wyznaczoną właśnie tą pomarańczową linią, która, jak się okazuje, w cyklach hossy odbijała się w zasadzie od poziomu numer 1, od poziomu numer 1, tutaj mamy jedynkę oczywiście, mam nadzieję, że to widać, który stanowi w tym wypadku wsparcie dla ceny. I widzieliśmy, że w roku 2015 aż do roku 2017, do szczytu w roku 2017, cały czas cena odbijała się właśnie od tych wartości. Wskaźnik cenowy odbijał się właśnie od tych wartości. Bardzo podobną sytuację mieliśmy w roku 2020, kiedy tutaj widzimy, że też od jedynki, będąc oczywiście w hossie, cena się znacząco odbijała, aż doszła do szczytu. Ten szczyt akurat nie został tutaj precyzyjnie wyznaczony, został przez wskaźnik wyznaczony na pierwszym szczycie, który miał miejsce w kwietniu. Niemniej jednak błędy we wskaźnikach się zdarzają i taki błąd i tak nie niweluje wartości tego wskaźnika, który w obecnym czasie widzimy, że odbija się również od jedynki i tutaj, tutaj historycznie odbijał się od jedynki i w tym momencie także odbija się od jedynki. Taka sytuacja może wskazywać na potencjalne dalsze wzrosty. Jeżeli jedynka nie zostanie wyłamana ku dołowi, prawdopodobnie mówi nam to o tym, że Bitcoin w chwili obecnej zalicza lokalne dno. Lokalne dno, od którego spodziewamy się oczywiście, że nastąpi silne odbicie ku górze. Zbiega nam się to idealnie ze wskaźnikiem hash ribbons, który też mówi nam o tym, że Bitcoin już niebawem powinien poszybować. Więc jeżeli pytacie, kiedy księżyc, być może właśnie startujemy. Dosłownie przed chwilą wspomniałem o tym, że wskaźniki również potrafią się mylić. No, sprawdzalność wskaźników technicznych wynosi około 70%.
Wskaźniki on-chain bywają nieco bardziej dokładne, jednak też zdarzają się na nich fałszywe wybicia. Stąd właśnie wspomniałem, jak wygląda sytuacja w przypadku Mayer Multiple. Jednak wykresem takim, który jest bardzo przejrzysty i pokazuje nam w sposób nieomylny aktualną sytuację na giełdach, są rezerwy Bitcoina. Rezerwy Bitcoina, do których odwoływaliśmy się już 2 tygodnie temu, no i widzimy, dlaczego do nich wracam. Dlatego właśnie, że pojawiają się bardzo dynamiczne ruchy na tym właśnie wskaźniku. Widzimy, że między 26 a 27 sierpnia tego roku nastąpiły znaczące spadki rezerw Bitcoina na giełdach. Spadki te wyniosły tylko i wyłącznie na przestrzeni 24 godzin 45 tysięcy BTC. Więc czy jest to byczy sygnał? Odpowiedz sobie sam. Przechodzimy do wykresu, do którego bardzo często się odwołujemy, czyli przepływu Bitcoina w postaci ETF-ów w Stanach Zjednoczonych. Miniony tydzień był fantastycznym tygodniem na ETF-ach, ponieważ widzimy cały czas pozytywny sentyment i zakupy. Zakupy, które łącznie wykonane zostały za pół miliarda dolarów. Pół miliarda dolarów w Bitcoinie, które wypłynęło właśnie z ETF-ów. Poniedziałek bieżącego tygodnia również skutkował ogromnymi zakupami. 3,1 tysiąca bitcoinów zostało zakupionych przez ETF-y. Natomiast następnego dnia widzimy, że we wtorek 2,1 tysiąca bitcoinów zostało sprzedanych. No dużo, niedużo? Z pewnością dużo. Niemniej jednak, co najważniejsze, nawet w tym tygodniu, w momencie kiedy widzimy dosyć duże wyprzedaże wtorkowe, przepływy te są pozytywne i są one znaczące. Jakie są zatem moje wnioski po bieżącej analizie? Widzę bardzo wyraźnie, że w dłuższym terminie sytuacja na wykresie Bitcoina jest bardzo bycza. W krótkim terminie spodziewam się pewnej zmienności i walki o odpowiednie poziomy, o których wspominałem oczywiście wcześniej. Niemniej w długim terminie wzrosty powinny nas uraczyć. Przechodzimy zatem do rozstrzygnięcia konkursu. Przypomnę najpierw zasady. Pod bieżącym materiałem warto, abyś zamieścił swój komentarz, który będzie analizą jednej z trzech kryptowalut, które w tym momencie analizowaliśmy, czyli Bitcoina, Ethereum, tudzież BNB. Analiza nie musi pokrywać się z moją analizą, może być kompletnie z nią sprzeczna. Ważne, aby była Twoją analizą i żeby była merytoryczna. Jeżeli przykuje ona moją uwagę, zostanie wybrany jako zwycięzca i zgarniesz 20 KNG. A 20 KNG za poprzedni odcinek i za analizę Ethereum zgarnia kobieta. Kobieta, a jest to Karolina Tutrave. Moje gratulacje, odezwij się proszę do supportu po odbiór swoich 20 KNG. Świetna robota. To wszystko na dziś. Oceń proszę ten odcinek w skali od 1 do 888, przy czym 1 to słabo miałko, nie chcecie tu więcej widzieć. 888 super i chcę tego więcej. Będę Ci bardzo wdzięczny również za zamieszczenie szerszego komentarza. Najlepiej, żeby zawierał on troszeczkę więcej niż 8 słów, ponieważ właśnie wtedy algorytmy YouTube'a czytają go jako pozytywny, a dzięki temu możemy się rozwijać. No, rozwijać możemy się także dzięki Twoim subom, lajkom i dzwoneczkom. Dla nas to jest bardzo duży zysk, a dla Ciebie przypominajka o tym, abyś nie przegapił kolejnego materiału. Także dzięki za dziś, do zobaczenia, cześć.